Krótkiej konferencji prasowej. Ona będzie poświęcona, e, e, mamy czas wyborów, więc e, pomyślałem sobie, że warto powiedzieć kilka zdań o politykach PiSu, którzy, a dokładnie nawet o ich rodzinach, e, którzy e, teraz startują e, z listy Prawa i Sprawiedliwości do Parlamentu Europejskiego i pochodzą z tego regionu. Jak Państwo wiecie, przez ostatnie lata, przez ostatnie prawie cztery lata w Polsce PiS prowadzi wielką wymianę kadr w różnych instytucjach publicznych, państwowych, spółkach powiązanych ze Skarbem Państwa i wszędzie, gdzie może, stara się wprowadzać swoich ludzi. Ten, to kolesiostwo, czy wręcz nepotyzm jest dość powszechny. Ja w związku z tym chciałbym zapytać najpierw pana Czesława Hoca o to, żeby publicznie państwu do wyborów opowiedział, jak wyglądała droga awansu pana Dariusza Hoca. Pan Dariusz Hoc jest komendantem powiatowym policji w Kołobrzegu. Prywatnie to jego rodzina, bodajże bratanek. Ja próbowałem ustalić, jak to wyglądało i udało mi się proste rzeczy tylko i wyłącznie uzyskać, a ponieważ komendant wojewódzki policji poinformował mnie na piśmie, że ktoś taki pracuje na tym stanowisku i został awansowany i że spełnia kryteria. Ja tego nie kwestionuję, że pan Dariusz Hoc spełnia kryteria pozwalające na to, żeby jego powołać na to stanowisko komendanta powiatowego policji w Kołobrzegu. Wiem, że na początku kadencji, na początku rządów PiS wielu zacnych, dobrych policjantów zostało wyrzuconych ze służby tylko i wyłącznie po to, żeby zwolnić miejsce Pisiewiczom. Ale ponieważ wokół tej kandydatury, tej osoby, która dzisiaj pełni funkcję komendanta powiatowego policji, jest swoistego rodzaju zmowa milczenia, to chcę zapytać Czesława Hoca publicznie, w jaki sposób został awansowany na to stanowisko pan Dariusz Hoc? Jaki był udział Czesława Hoca? Jaki był udział Joachima Brudzińskiego, dzisiejszego ministra spraw wewnętrznych i administracji w tej e, e, nominacji? Czy rzeczywiście pan Dariusz Hoc wyróżniał się czymkolwiek innym niż tym, że był policjantem, jednym z tysięcy policjantów?